Zaczyna się lato, a z latem wakacje I czasu wolnego jest tyle Znów pojawia się problem i w mózgu wibracje Jak spędzić najlepiej te chwile Na przykład zrobić rakietę, czy zmumią się pobić Poznasz krzywy o korach Icz nasz kurwa. Na szczyt wierzy alfa się wdrapać I odkryć to czego, choć nie ma to jest Był był jakiś taki bokser chyba, bez bezoga, coś z tym... pan za szamponem ochlapać Pływać pośród fal, roboty tworzyć też geniusz, ża znaleźć też mózg. Jest tutaj! Uuu! Za ptakiem do dognać, bas grać na mapie, coś siostrze, wymyślać od kóz. Sam widzisz, że zrobić wiele się da, nim będzie się do szkoły iść. Potrzebę! Więc z nami bądź, finish oraz Ferb, to wszystko zrobią dziś. Więc z nami bądź, finish oraz Ferb, to wszystko zrobią dziś. Ma Ferb znowu hałasują! Finasz, finasz, finasz i ferb!